Halo, halo, dzień dobry wszystkim. W ten wspaniały poranek albo wieczór, zależnie kiedy to oglądacie. Chciałem Wam tutaj skomentować grę. Gra jest z IGLO z grupy H. Czarnymi gra Dokuganryu, czyli jakiś smok. Muszę kiedyś sprawdzić, co to znaczy Dokugan. A białymi gra Tymoteusz, Tymek, inaczej szkielet. Gra dość krótka, intensywna. Zaczynamy od wysokiego Chińczyka, to jest to otwarcie, kiedy mamy taką formację kamieni po prawej stronie, bardzo nastawione na wpływy. I to będzie się działo. Jak białe podeszły tutaj u góry, czarne natychmiast zagrały tworząc na prawej bandzie. Białe weszły do Q17. Jest to ruch jak najbardziej normalny. Kiedyś bardziej popularny było P17, czasem też się grało P18, ale Q17 też jest w porządku. Teraz jak białe się łączą i teraz czarne zazwyczaj się łączą solidnie. Łączenie solidne jest dobre, bo nie ma tutaj żadnych cięć. Czarne mają bardzo solidny kształt. W grze czarne wydłużyły. To jest troszeczkę ryzykowne. Co prawda nie jest łatwo tutaj cięcie od razu wykonać białymi, ale są słabości. Te słabości, o których trzeba będzie pamiętać. W szczególności, gdyby białe się po prostu wróciły, to czarne też by musiały się wrócić, tak? Czyli byśmy musieli dograć. Nie jest to jakiś straszny rezultat dla czarnego, ale białe wyszły w sentę, więc mogą być zadowolone. W grze białe przycięły od razu. To bardzo taki ciekawy ruch. Natomiast gdyby czarne zagrały w Q15, to wyszłyby na tym całkiem dobrze. Tu co prawda są skomplikowane sekwencje. Tutaj, tak, tutaj. Ale jak białe będą grać tu, można grać na przykład podwójne hane, ale wydaje się, że nawet gdybyśmy zagrali coś takiego, tutaj, tutaj i tutaj, jakieś takie kombinacje, to wciąż białe by miały dość spory problem. Ale jest to skomplikowane. Nie liczyłem tego do końca, trzeba by to policzyć, ale nawet jakbyśmy wzięli podwójne hane, to jakoś sobie przeżyjemy. Tu, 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 przepraszam, nie tak. Tu, tu, tu i tu. Białe zostały ponnuki w sentę, więc mogą teraz dograć u góry. Ale trzeba przyznać, że czarne mają bardzo solidny kształt i to ponnuki, mimo że to jest ponnuki, to nie jest jakieś bardzo żywe, nie? Jak zagramy tutaj, ten kamień w Q9 bardzo pomaga, żeby to zaatakować. I nie wiem, co by się działo, ale czarne powinny być zadowolone. Gdyby natomiast białe dograły tutaj do tej ponnuki, jakoś sobie przeżyły, cokolwiek takiego, no to wtedy jest mocny atak u góry, więc ciężka sytuacja dla białych.
Można było tak czarnymi zagrać. W grze czarne zostały troszeczkę oszukane, bo chciały złapać na kamień, ale natychmiast białe zagrały z tej strony, poświęciły go i rozcięły czarne kamienie. No i to jest jednak sukces dla białych, tak? Mimo tego, że oddaliśmy to ponuki, no to jakby rozcięcie tych kamieni w taki bardzo bezpośredni sposób sprawia, że możemy tak naprawdę o nich zapomnieć. Wyobraźmy sobie coś takiego, nie? To jest w porządku dla białych. Te czarne kamienie w O16, O15 już się do niczego nie liczą, w szczególności już nigdy to cięcie nie będzie aktywowane praktycznie. Więc białym się udało tutaj. Tutaj agresywnie hasami, tu. Czarne bardzo rozsądnie grają. Chcemy tworzyć coś dużego na dole po prawej, jak mamy ten Chińczyk. U góry trochę nam się to co prawda zepsuło, tak? I nie ma tam jakiejś ściany, ale wciąż możemy coś tutaj tworzyć. Ktoś mógłby się zdziwić, dlaczego tak zostawiamy te dwa kamienie, ale pamiętajmy, że nie jest łatwo je całkowicie zabić. Są w szczególności dwie rzeczy, które można z nimi zrobić. Można wchodzić do rogu i oddać te kamienie w zamian za życie w rogu. Można też się łączyć pod spodem, co zobaczymy w grze. Więc można je sobie na razie zostawić. Białe wyskakują. Czarne zamykają ruch, chociaż przyznam, że o wiele bardziej naturalne jest zamknięcie w ten sposób, żeby łatwiej się tworzyło na dole. Dół jest taki szerszy i ładnie wtedy go tworzymy. Ok. Białe zamykają. Wypadałoby coś z tymi kamieniami zrobić. To jest ten moment, bo zaraz nam białe może zagrają coś w tym rodzaju, my odpowiemy i nas zabiją, nie? Więc trzeba uważać. W grze czarne od razu połączyły. Jest to jak najbardziej w porządku. Ciężko się tutaj rozcina te kamienie czarne. Białe w zamian dostały jakieś kamienie na zewnątrz i mogą stworzyć coś po lewej stronie, więc to nie jest tak, że są w jakiejś złej sytuacji. To jest wciąż równa sytuacja. Czarne podchodzą, no i tym razem hasami jak najbardziej uzasadnione. Mamy po prawej stronie jakieś wpływy. I na dole też. Czarne wchodzą do rogu, wszystko normalnie, normalnie. To też jest... O, to nie jest normalny ruch. Normalny ruch, który się tutaj gra, jest tutaj. I teraz tak, kiedyś bardzo popularny był ten ruch, teraz zazwyczaj gra się w tę stronę i pozwala się białym tutaj zrobić taką ścianę, ale w zamian jest wyjście na bandę po lewej stronie. To byłoby w porządku. A jeszcze tam nie zapomnijmy o tej wymianie, którą się zazwyczaj robi.
Żeby na przyszłość mieć tam więcej achi. W grze białe zagrały tu. No i problem z tym ruchem jest taki, że czarny może bardzo bezpośrednio rozciąć te kamienie, ten kamień w H17 od grupy na dole, grając po prostu tu. I teraz co? Jak biały rozetnie, no to tutaj mamy takie bezpośrednie rozcięcie. Mimo tego, że biały dostają tu Atari, no to nie może to być rezultat dobry dla białych. A jeżeli biały jakoś tak połączy, to czarny też tu połączy. Może zróbmy to tak. Tu, tu, tu i tu. I też ten kamień w H17 ucierpiał. Co prawda tutaj istnieje możliwość zagrania w D18, co bardzo ciekawa, w której po prostu oddajemy róg i bierzemy zewnątrz. I dzięki temu jeszcze to jest w miarę rozegranie w porządku dla białych, ale o wiele lepiej było zagrać po prostu tu. Swoją drogą, czarne nie zagrały w G16, tylko zagrały tu. Właśnie z tych powodów, dla których pokazałem, to nie jest wcale dużo gorsze, tak? No bo jak robiliśmy to rozcięcie, to była ta sekwencja, w której udało się tam białym rozciąć, nie? Więc ruch czarnych też jak najbardziej w porządku. Wejście tutaj bardzo ważne, tworzymy słabości. Białe grają tu, no i jest cięcie. I to cięcie zostało zagrane od razu, w porządku. Można je grać od razu, nawet powinniśmy. Nie jest łatwo tu białym odpowiedzieć. I teraz tak, w przypadku takiego cięcia, bo takie cięcia się pojawiają w wielu różnych sytuacjach, gdzie mamy róg, tutaj mamy jakąś grupę w rogu, tutaj mamy te nasze dwa kamienie i jest to cięcie. To bardzo ważne jest to, że ta grupa w rogu trzeba uważać, żeby ona też przeżyła. I w szczególności, jeżeli zagramy na przykład jakieś zejście w dół albo takie kosumi, to będziemy grozić zabiciem tej grupy u góry, albo zabiciem, albo zagrożeniem zabicia. Więc bardzo ważne, żeby to dodać. Na przykład tutaj, jak tutaj sobie będziemy grali, coś tam, coś tam się będzie działo, buru, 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 to w przyszłości zagramy sobie tu. No i teraz czarne muszą uważać, żeby nie umrzeć. Tu, tu, tu. Na pierwszy rzut oka to nie umieramy tutaj, tak? Ale dostały białe bardzo dużo ruchów w sentę na zewnątrz, co też jest dużym sukcesem. W grze białe zagrały Atari. To jest takie bardzo bezpośrednie Atari i raczej niedobre. Teraz nie ma za dużo ruchów na sentę na róg czarnego w przyszłości. O, tutaj czarne zagrały Hanę. Hane jest bardzo ryzykowne. Tworzymy sobie to cięcie i zobaczymy zaraz, że nie był to dobry ruch. Można było się po prostu wydłużyć. Wydłużenie co prawda nie wygląda jakoś imponująco, ale można zrobić coś takiego. Nie złapiemy tego kamienia, ale możemy zrobić bardzo ładny squeeze. Kształt białych jest brzydki, a czarne mają w miarę w porządku kształt.
Na zewnątrz, więc coś takiego można byłoby spróbować. <laughs> Dobra. W grze czarny zagrał Hanę, biały oczywiście rozciął, tutaj ten. Połączył się, to też jest konieczne. No i teraz był bardzo ważny moment. To jest ta chwila, w której musimy połączyć. Musimy pomyśleć i jak pomyślimy, to połączyć. To nie połączyć, bo jeżeli połączymy, to po prostu nasze kamienie po lewej umierają. Czarne schodzą i nic się tym białym kamieniem nie da zrobić, więc trzeba po prostu wyczuć ten moment. O, to jest ostatni moment. Nie gramy ruchu w D12, jeżeli on nie działa. Musimy się upewnić, czy on działa, czy nie. A jak się upewnimy, to go gramy. Jeżeli się nie upewnimy, to po prostu jest duża szansa, że zginiemy i stracimy dużo punktów, tak? To jest kluczowy moment. Tak naprawdę już wcześniej można by o tym pomyśleć, ale teraz jest ten kluczowy moment. I w tym kluczowym momencie trzeba zagrać B13. Jeżeli zagramy B13 i czarne zbiją, to my się tam jakoś połączymy pod spodem. Nie umrzemy przede wszystkim, a czarne wciąż mają taki kształt, którym muszą uciekać. Więc prawdopodobnie białe zdobędą tutaj sobie jakieś punkty, a czarne będą wychodzić do zewnątrz. I to byłoby w porządku jak najbardziej dla białych. Pewnym minusem jest to, że czarny dostaje jakieś takie ruchy w sentę, ale to musimy się z tym pogodzić. W grze białe połączyły. No i tutaj po prostu umieramy, a jak umieramy, to to nie jest dobry rezultat dla białych, nie? Więc wystarczy się zatrzymać tutaj i policzyć. Nie jest to aż takie ciężkie liczenie. Co prawda są tu jakieś chocki, klocki, jak białe się na przykład połączy, ale czarny gra po prostu tu i nic się nie dzieje. Jak zagramy tu, to też można zagrać tu i nic się nie dzieje. To wygląda trochę skomplikowanie, ale nie jest to aż takie ciężkie liczenie, jakby się wydawało. Dobra. W grze białe umarły, no i teraz możemy grać gdzieś indziej. Teraz wykorzystujemy ruch w J4. Trzeba pamiętać, że jak czarne się łączą w ten sposób, to białe mogą zagrać w J4 i czarne niestety nie mogą odpowiedzieć w K4. Ale to nie ma problemu, tak? Nawet tutaj jedynie cięcie, jakie można wykonać tak naprawdę, to z tej strony. Więc nie jest to aż tak duże i straszne dla czarnych, jakby się wydawało. Białe przycięły w tej, ale czarne wypłaciły Atari, zagrały tu Atari. No i teraz wydłużanie tego kamienia jest zbyt odważne, więc musimy i tak zagrać w przyszłości tu. Białe zadecydowały, że grają gdzieś indziej i teraz to jest już kolejna rzecz, kolejny ruch z rodzaju takich, o których mówiłem już wcześniej, czyli inwazja w miejsce, gdzie nie ma po prostu przestrzeni. Tutaj mamy bardzo mało miejsca, 4 przecięcia miejsca i wskakiwanie tam kamieniem jest po prostu bardzo ciężkie, ciężko będzie tam przeżywać. Czasem i takie wskakiwania są konieczne, ale po pierwsze, wtedy kiedy jest realna szansa na przeżycie nimi, czyli mamy dokąd uciekać, a po drugie, kiedy na planszy nie ma innych ruchów, które są innych inwazji albo innych ruchów, które są lepsze. W tym przypadku chociażby inwazja z tej strony byłaby bardziej sensowna, bo jest więcej miejsca, albo po prostu można zagrać, rozwijać sobie tą górną bandę, w szczególności jeżeli białe zagrają tutaj, to uda im się zrobić squeeze na czarne kamienie. Tak, możemy sobie dostać jakieś ruchy. I bardzo łatwo można tutaj rozwijać tą górną bandę, która jest bardzo duża, jest olbrzymia wręcz, nie? Można po prostu, nie wiem, zagrać tu, się nie przejmować. Oddać czarnym ten trochę terenu, nawet na czwartej linii możemy oddać, bo nasz centrum jest tak olbrzymi. Więc znowu zamiast zabierać przeciwnikowi, inwadować, powinniśmy tworzyć, powinniśmy skupić na tworzeniu. Trzeba mieć w tym balans w tworzeniu i w zabieraniu i widzę, że tutaj białe nie mają tego balansu, czyli próbują inwadować zbyt często. Zbyt często, zamiast tworzyć swoje, mimo że tworzenie swoich terenów jest bardziej efektywne. Dobra, w grze zainwadowały z ciaśniejszej strony, czyli niedobrze i w ogóle niedobrze, że zainwadowały i czarne tutaj od razu zamykają. Tutaj właśnie czarne nie zamknęły tej grupy. Tu jest tak ciasno, że jest taka bardzo duża pokusa, żeby tę grupę w ogóle atakować i zabijać, chociaż jest to trochę ryzykowne. Czarne zagrały spokojnie, żeby brać teren. Jest to też jakiś sposób. Białe wyskakują, czarne biorą teren po prawej i białe od razu wskakują. Wskok też ryzykowny, ale jakieś tam słabości są, w szczególności związane z tym ruchem. Więc jestem w stanie zrozumieć. Chociaż znowu jest to cały czas ten ruchy takie typu wskakiwanie. Wskoczyliśmy raz i później wskoczyliśmy drugi raz, nie? Czyli bardzo widać, że jest chęć takiego inwadowania i to jest po prostu błąd. Trzeba się pozbyć niepotrzebnej chęci mordu, bo tylko prowadzi nas do przegranej. Ok, tutaj jest kształt. Jeżeli czarne by zagrały tu, to białe mogą przeżyć, na przykład takim ruchem, ale mimo wszystko trzeba było tak czarnymi grać. Jeżeli czarne tak zagrają, w przyszłości dostaniemy to w sentę i tak naprawdę czarne kamienie już są połączone te z tymi, więc nie musimy się przejmować i mamy sentę. To, że białe przeżyły na taką małą skalę, to nie jest straszna rzecz. Teraz możemy się zająć redukcją górnej strony, a w przyszłości możemy nawet zaatakować te kamienie jakoś takimi ruchami tutaj, nie? Więc spokojnie czarne wyszłyby na tym ok. W grze czarne postanowiły nie rozdzielać, tylko po prostu zagrać tu, żeby lokalnie białe nie żyły, białe zagrały tu i czarne złapały. No i największy problem z tą sekwencją jest taki, że czarne wyszły w gotę. Nie? I białe mają teraz ruch, tak? Czyli mogą tam sobie zagrać co chcą.
Chociaż trzeba przyznać, że czarne kamienie wszędzie są teraz silne, nie? Więc pamiętajmy, że ta grupa białych, ona wciąż oczu nie ma i trzeba się o nią troszczyć. W grze biały zagrał bardzo duży ruch wreszcie, chociaż teraz trochę późno, jak już czarnym daliśmy tutaj taką super mocną ścianę. Teraz już o wiele ciężej będzie się tworzyć u góry. No ale lepiej późno niż wcale. I znowu zagraliśmy B11, mimo to, że to górna część planszy jest łatwiejsza do otaczania. Lewa nie jest aż taka ważna, więc mimo wszystko grałbym coś w tym rodzaju. Tym razem już nie można zagrać dalej, no bo mamy tutaj za silną ścianę czarnych, ale wciąż to są największe ruchy. Dobra. I teraz czarne wreszcie atakuje tą grupę. Dzięki temu, że ma ścianę tam u góry, to może to zrobić bardzo mocno. I zrobił to na tyle mocno, że ta grupa po prostu umarła. Prawdopodobnie białe mogły tu jeszcze coś wywalczyć, jakoś przeżyć czy coś. Ale nawet jakby przeżyły, to to nie byłby taki wspaniały rezultat. Tak? Weźmy pod uwagę to, że nawet gdyby ta biała grupa żyła, to czarne stało mocno z zewnątrz i ciężej będzie tutaj otaczać teren u góry. Ostatecznie białe nie przeżyły. Nie przeżyły i gra się zakończyła. Przy czym nie największym błędem było to, że białe nie przeżyły. Największym błędem było to, że w ogóle ta grupa tam powstała. Ona nie miała prawa tam powstać. To, co powinniśmy robić, to po prostu rozwijać górną bandę. Można sobie nawet tak rozwijać. To jest taki najbardziej prosty i, że tak powiem, wulgarny sposób. A, jeszcze zapomniałem o tej wymianie. Zróbmy tą wymianę najpierw. I teraz rozwijajmy tę górną bandę, nie? To jest taki w porządku. Może dałoby się to jeszcze trochę lepiej rozwijać, ale to jest taki chyba pierwszy pomysł, który mi przychodzi do głowy. Powinny być białe zadowolone, jeżeli większość tutaj bandy górnej zdobędą. Dobra. To ze strony białych największe błędy. Ze strony czarnych w sumie nie było tutaj tych błędów aż tak dużo. Tak szczerze powiedziawszy. Bardzo taka solidna gra ze strony czarnych. Parę dziwnych może wyborów. Jednym z dziwnych wyborów było to wydłużenie, którego się raczej nie gra tak, kiedy zostawiamy sobie te cięcia. Dziwnym wyborem było to R4. Tak, lepiej zagrać tak, żeby tworzyć na dole. Ale trzeba przyznać, że to wszystko... O, tutaj też dziwnym wyborem trochę jest to G17 zamiast G16. Ale trzeba przyznać, że mimo, że to są wszystkie dziwne wybory i lekkie błędy, to one nie tracą dużo, dlatego ta gra była taka dla czarnych solidna. A, i tutaj to Hane było błędem, no ale wyszło bardzo dobrze dla czarnych, więc ciężko tutaj czarnym narzekać, tak? Tutaj jedyne co to mogliśmy wydłużyć. Bo jak zagramy Hanę, pójdzie ta sekwencja i białe zagrają tu, to mamy trochę brzydki kształt i ciężko nam tą grupę ratować.
W grze wyszło dobrze dla czarnych, więc nawet ruch, który taki najbardziej oczywisty błąd czarnych wyszedł dobrze dla nich. No okej. Jeszcze w tej walce poprawię. Myślę, że można było zamiast skupić się na tutaj graniu tu z tej strony i otaczaniu terenu na dole, bardziej skupić na przyciskaniu tej grupy od razu. W ten sposób. Nawet by mnie kusiło, żeby nawet nie kopać, tylko od razu jakoś otaczać tutaj, bo miejsca na życie i tak białe mają mało, ale może kopnięcie jest ok, tylko po prostu w ten sposób otaczać. Białe będą musiały uciekać. Nawet jak przeżyją, to my powinniśmy w międzyczasie zdobyć tutaj te punkty na dole, a dostaniemy wpływy, dostaniemy jakieś kamienie w tych okolicach, o tu, tutaj dostaniemy i wtedy inwadujemy tam u góry łatwiej. Byłoby to przyjemniejsze. No i może ostatnia rzecz, o której powiem, no to jednak to rozcięcie istotne. Nawet jak białe żyją, ważne jest to, że czarne też są połączone. To jest bardzo przyjemna rzecz. A są. Nie jest to takie oczywiste, ale jeżeli czarne dostają ruch w T7 za darmo, a powinny dostać, czy nie powinny dostać? Poczekajcie. Tak, powinny dostać. Tak, tutaj jeżeli nie zagramy, coś takiego jest, nie? Więc powinny dostać. No nie było to skomplikowane, nie było takie proste, że to powinniśmy czarnymi dostać, ale to są takie szczegóły, które są bardzo istotne, tak? Jeżeli dostajemy ten ruch w sentę, no to wtedy czarne są na dole połączone i szczęśliwe w sentę wychodzą. Dobra, tyle o tej grze. Dzięki wszystkim za wysłuchanie. Trzymajcie się. Miłego wieczoru, popołudnia, ranka, gdziekolwiek i kiedykolwiek będziecie oglądać komentarz. Trzymajcie się.